Nim zostanie podpisane, to pewnie inwestycja może być w budżecie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i dwa tysiące dwudziestego drugiego z możliwością rozłożenia, bo takie są sytuacje. Natomiast nie mogę jednoznacznie powiedzieć, kiedy zapadnie w ministerstwie decyzja i zostaną podane listy wniosków zakwalifikowanych do realizacji. Natomiast sama pozycja, no nie wiem, to wszystko zależy od sytuacji przetargowej, bo czasami zdarzało się i ten rok, poprzedni rok tak pokazał, że wnioski nawet z piętnastej pozycji dostawały jeszcze w dofinansowaniu tak zwanej rozgrywce dodatkowej, kiedy pozostały środki, no dostawały, podpisywały umowę, więc nie wiem, czy pozycja dwudziesta, czy dwudziesta piąta, czy trzydziesta w liście rezerwowej skazuje nas na otrzymanie lub nieotrzymanie wniosku przy tak ogromnych pieniądzach. Czasami jest tak, i to też chciałbym podkreślić dość mocno, że samorządy już łapią zadyszkę, nawet na naszym przykładzie, że wkład własny i no, skądś trzeba mieć i z dochodów własnych jest to coraz mniej. Z pożyczek tutaj jednoznacznie mamy kierunek, żeby jednak schodzić z tych, z tego zadłużenia, więc możemy tylko czekać i czekać na decyzję ministerstwa, o czym Państwa na pewno bezzwłocznie, jeżeli taka jakakolwiek decyzja będzie.
Dziękuję, panie burmistrzu. Pani skarbnik, poproszę panią też krótko.
Tak, tak, już Państwu wyjaśniam tą kwestię. Deficyt istotnie przed, przed projektem, który był przedtem, na, zatwierdzony oczywiście zarządzeniem. Deficyt wynosił dwa miliony sto siedemdziesiąt jeden tysięcy dwieście pięćdziesiąt jeden złotych. Po zmianie otrzymaliście Państwo kwotę cztery miliony pięćdziesiąt pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt jeden złotych. Już Państwu powiem, z czego to wynika. Generalnie pokry-, na pokrycie deficytu będziemy zaciągać kwo-, kredyt w kwocie dziewięćset czterdzieści pięć tysięcy dwieście czterdzieści dziewięć złotych, natomiast pozostała kwota, w, w, kwota deficytu to jest trzy miliony sto dziesięć tysięcy dwieście dwa złote, wynika z kwoty, która znajduje się w wolnych środkach, tak jak Państwu tu wskazuję w opisie początkowym, po, początkowym uchwały, czyli Milion dwieście dwadzieścia sześć tysięcy dwa złote pochodzi z Funduszu Dróg Samorządowych na dwie drogi, które dotyczą ulicy Wojska Polskiego i drodze w Nadziejewie. Natomiast kwota milion pięćset siedemdziesiąt osiem trzysta dwadzieścia dwa tysiące pięćdziesiąt groszy jest to zaliczka, która została też wcześniej do nas wpłacona przez instytucję zarządzającą na projekt pod nazwą Rozbudowa punktu selektywnego zbierania odpadów Gminy Czarne oraz trzysta pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć, z, przepraszam, trzysta pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt groszy. Są to wolne środki nasze, które zabezpieczyłam z budżetu ubiegłorocznego po to, żeby było na zapłatę faktur zaraz na początku roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani skarbnik. Czy ktoś z państwa jeszcze ma jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przystępujemy, proszę państwa, do głosowania nad projektem uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Czarne na rok dwa tysiące dwudziesty. Kto z państwa jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o przyciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję i czekamy na ogłoszenie wyniku. Szanowni Państwo, stwierdzam, iż Rada Miejska w Czarnem jednogłośnie dwunastoma głosami za przyjęła projekt uchwały w sprawie przyjęcia budżety, budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia. Przystępujemy, Szanowni Państwo, do realizacji punktu czwartego, odpowiedzi na interpelacje i zapytania. Nie było. Nie było. W takim razie przystępujemy do realizacji punktu piątego, składanie interpelacji i zapytań. Czy ktoś z Państwa chciałby złożyć interpelację? Nie ma. Dziękuję. W takim razie, Szanowni Państwo, przechodzimy do realizacji punktu szóstego. Punktem brzmi wolne wnioski. Czy ktoś w tym punkcie chciał? Panie Burmistrzu, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, po pierwsze bardzo serdecznie chciałbym podziękować za przyjęcie budżetu w takim kształcie, jaki został po zmianach i Państwa decyzjach i życzeniach przyjęty. Ze swojej strony i myślę pracowników mogę obiecać, że mamy nie lada wyzwanie do pokonania i spięcia tego wszystkiego, żeby na koniec roku zagrało zgodnie z tymi wszystkimi zapisami. Na pewno, panie przewodniczący, szanowni państwo, chciałbym podziękować za wspólną pracę nad budżetem, bez względu czy, czy ktoś się obraził, czy ktoś był zdenerwowany, czy ktoś się zestresował, czy ktoś gdzieś tam w pewnym momencie krzywo na drugiego spojrzał, to osiągnęliśmy wspólnie znaczący sukces. Ja, ja chciałbym właśnie za to serdecznie podziękować Nie powiem, że marzyłem o takiej sytuacji, ale ta sytuacja dała mi możliwość poznania może w sześćdziesięciu, może siedemdziesięciu procentach i, i, i orientowania się w tym budżecie i ogarniania go, a przy okazji Państwo też jesteście doskonale zorientowani, więc chciałbym też serdecznie tutaj podziękować pani skarbnik, pani sekretarz i, i wszystkim pracownikom księgowości i nie tylko, i podległych jednostek za wytrzymałość w tych wszystkich liczbach, przeliczeniach, poprawkach, jeszcze jakichś spotkaniach dodatkowych. To naprawdę był ciekawy czas, który uświadomił nam, że warto rozmawiać i, i warto pochylać się nad tymi wszystkimi cyferkami. Także dziękuję z całego serca. To, to nie jest jakieś ironiczne, tak jak gdzieś tam można by było przywołać wczorajszą sytuację, ale to jest naprawdę szczere podziękowanie Państwu. Teraz e, wspólnie jesteśmy strażnikami tego, tegoż uchwalonego budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok, za co serdecznie Państwu dziękuję i wszystkim, którzy przyczynili się mozolną, trudną, wręcz benedyktyńską pracą na zasadzie no, pracuj się i módl. My w tym przypadku zastosowaliśmy tą pierwszą wersję pracuj, pracuj, pracuj. Dziękuję bardzo, szanowni Państwo.
Dziękuję również, panie burmistrzu, w imieniu Rady Miejskiej własnym za te chęci, bo to w drugą stronę my też musimy podziękować, dlatego że tak jak pan wspomniał, jak pan powiedział, uczy nas to wiele, poznawanie tego budżetu, przyjmowanie, no nie jest to nigdy łatwe, no są to trudne decyzje, ale doszliśmy wszyscy do porozumienia i tak jak pan powiedział, że jest to dla nas też na przyszłość jakaś nauka, że warto, warto jest po prostu rozmawiać i cieszę się bardzo, że był pan skłonny ogólnie do tych rozmów i do jakichś tam ustępstw w naszą stronę. Myślę, że wszystko, wszyscy razem, jest nas tutaj piętnastu, będziemy razem pracować nad tym, nad realizacją tego budżetu w roku dwa tysiące dwudziestym, a być może on przyniesie nam wiele miłych niespodzianek, może jakieś wpływy i przypływy. Zawsze marzymy o jakichś większych pieniądzach, żebyśmy mogli spełnić więcej oczekiwań własnych i naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos w punkcie wolne wnioski? Bardzo proszę, panie Bogdanie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja w imieniu Komisji Rolnictwa i Bezpieczeństwa Publicznego chciałbym zaprosić koleżanki i kolegów na takie seminarium powiatowe, które zawsze staramy się robić w miesiącu lutym lub marcu. Będzie, jest planowane na razie jeszcze dokładnie na dwudziestego ósmego lutego na godzinę dziesiątą w filii Biblioteki w Wyczechach. A tematem tego seminarium będzie zagospodarowanie folii rolniczej wykorzystywanej, wykorzystywanej głównie do produkcji rolnej.
No i jeszcze kilka innych sposób, kilka innych tematów, czyli fotowoltaika jak zawsze, energia odnawialna, segregacja odpadów.
Dziękuję.
To zawsze tutaj staramy się naszym mieszkańcom przybliżyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze? Szanowni Państwo, przechodzimy do realizacji punktu siódmego. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady osiemnastej sesji Rady Miejskiej w Czarnem, dziękując Państwu za udział.